Siemanko, z tej strony BlastOli, a to kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam hotel Gołębiewski w Karpaczu, który ma cztery i pół gwiazdki, z tego co wiem. E, to jest pierwszy tak jakby vlog na moim kanale i rozpoczynamy serię. Wcześniej już były dwa odcinki, w których prezentowałem Wam tam z daleka hotel i trochę z bliska bardziej. A teraz Wam go zaprezentuję, to też będzie taki krótki filmik, tak z bardzo już bliska. Więc dobra, zaczynamy. Czekajcie sobie kamerę. ob- Dobra widzowie, to tak, e, tu jest ten hotel taki cały ogromny. Tu jest fontanna, która w lato jest tylko. Tu jest wejście takie. E, tam gdzieś, gdzieś tam jest taki saneczkowy tor, Alpine Coaster się nazywa. E, tu jest takie wejście jedno, a tam drugie. E, tu chyba flagi są powieszone w lato. A tu jest wjazd na parking płatny. Czekajcie, wam pokażę. Tu parking płatny. E, I tam się wjeżdża. E, dobra widzowie, w sumie to było na tyle e, z tego odcinka. E, dziękuję wam za oglądanie. E, widzimy się w następnych odcinkach. Już tam będę wam pokazywał w następnych odcinkach ten hotel w środku, ogólnie e, cały hotel. Więc e, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć.